I co dobra, Czyli... Żyli zmieniamy się 3, dobra, Dobrze. To jest dziki ekspert od dziur Starichy Paweł. Nie Ale zobaczcie sobie jaki no, fajny klimat. Jest górę mocno. Spadł jest w o O! Co jest? Ja cześć Ja panie Być, a nie wejść do takiej dziury. Tylko się Trzymaj, bo tu Muszę no, okazjeć. Idę to zobaczyć. Ja się bram, z tobą minę. Dobra. Chwycę tylko. Powiem Ci stary, dobrze to wygląda. Jest potęga. Zobacz, jakaś porcelana stara leży w tym. No tutaj wyłytają, Także mamy... Taki kurcze klimacik górniczy Powiem wam, robi to wrażenie. Nigdy tu nie byłem. Jestem tu pierwszy raz. A mieszkałem to i miałem pod nosem. Ha, to jest najważ... to jest najdziwniejsze. No nie miałem zajawki na takie klimaty. Richard, możesz mnie puścić? Ja sobie jakoś przejdę. Dziękuję. Barierek? Barierek nie ma. O, powiem wam. Zobaczcie na to. Tu już trzeba by mieć linę. Liny nie mamy. Ja bym czekł. Jest nieźle. Dobra. Pozdrawiamy z Dawida. Z upadówki. Trzymajcie się. Hej. Dobra. Wychodzimy z Dawida. Jest naprawdę stromo, klimatycznie. Robi to wrażenie. Tak. powiedz że ja mogę wbijać. No dobra. Powiem, ale ty tam stary uważaj na siebie. Dawaj, chodź na górę. Są mi pająki, sieciarze, moje, moje ulubione. No, jest dobrze. Dobra, pozdrowieczki z podziemi. Dobra, ja już się zostaje widziałem. No to chłopaki się postawili, mają linę. A tak, tak. Ty masz Paweł Kurtkę A drugie. Wodery? A drugie wodery? Ile, mamy, tak? Ile mamy woderów? Chodzi no, o to, że jak będziemy tam schodzić w dół, no to ja będę zaraz miał mokre stopnie. Mamy tyle, ile mamy. To dasz, dasz Michałowi, ja z Michałem zejdę na y, niższy poziom, mamy Czyli gruba akcja. No, macie cię tak? też, koleżko? No, tak. no to do zobaczenia no, to po drugiej stronie strachu. strachu. Tak. Tam będą mieli z nami przerąbane. No, ja, <grym> a jest ten Dobra, Dobra, żółwik. Żółwik, chłopaki wbijają Cześć. na hardkorze. Kiki, dziki, ekspert od dziur. Paweł skarał gdyby, bo gdyby, gdyby... Gdyby to było wygodniejsze, to bym sobie wszedł. A tak muszę się tu zrzucić. Windę do nieba. Dobra chłopaki, ile czasu? 30 minut. 20 minut jak nie wyjdziecie. Dzwonimy po pisowskie służby. No to lepiej nie. Dobra, lepiej nie. Najpierw krzyknij. Najpierw krzyknę, dobra, na spokojnie. Ne? Nebo taký taky jedz ty Good luck.